Tarotowy Kącik Amelii. Witam bardzo serdecznie w moim kąciku i zapraszam na horoskop na grudzień. Wszystkie osoby, które mają bliźnięta w znaku słonecznym, księżyc, ascendent Wenus lub znak wedyjski. To czytanie jest dla Was. Zrobimy, kochani, krzyż celtycki, sprawdzimy Waszą sytuację na grudzień, jakie są przeszkody, jakie jest Wasze nastawienie, czynniki zewnętrzne i jaki rezultat. Horoskop na grudzień dla bliźniąt. Zobaczymy główną energię. Dwie karty. Ok. Wasza sytuacja. Hmm, przeszkody w tej sytuacji. Wasze myśli, nastawienie. Przeszłość, czyli jak do tego doszło. Teraźniejszość w tej sytuacji. Najbliższa przyszłość. To jak wy, jaki macie pogląd na tą sytuację, co, co, ma, co zamierzacie zrobić w tej sytuacji, bo tutaj są wasze myśli, stanowisko. Ja tak powiedziałam. Powiedziałam, nastawienie to jest stanowisko, a to są, to jest wasze nastawienie do tej sprawy, czyli co macie zamiar zrobić, jak, jak zareagujecie na to wszystko, co się tutaj dzieje. Czynniki zewnętrzne, nadzieje lub obawy i rezultat. Zaczynamy, bliźnięta drogie moje kochane. Wyzwolenie. Z czegoś się wyzwalacie. Tutaj są dwa miecze, czyli to jest takie wyzwolenie z myśli, które was w jakiś sposób trzymały w uwięzi. No, dosłownie. Dwa miecze skrzyżowane to jest, to może być jak, jak dwójka mieczy, czyli taka sytuacja, nie wiem, co mam zrobić, czy w ogóle coś robić, bo, bo nie wiem, bo nie mam wystarczająco dużo informacji lub jestem w takim momencie swojego życia, że, że nie wiem, dosłownie nie wiem. I tak się, to was, na tyle to was męczyło, że główna energia mówi o wyzwoleniu, czyli albo przestajecie o tym myśleć, albo przestaje już was to dręczyć, albo o czymś się dowiadujecie i po prostu odchodzi ten problem. Czyli wyzwolenie i obietnica. Tutaj może być, słuchajcie, tak, że to jest sytuacja, która się po prostu wyjaśnia, która nie była wyjaśniona do końca i dlatego was tak dodręczyło, czyli jest wyzwolenie, ale skoro druga karta jest, bo wyszły dwie, jest obietnica, to znaczy, że tutaj jest, będziecie, się, będziecie mieć takie poczucie, że teraz już będzie z górki, teraz już będzie lżej, teraz już będzie, już będzie wszystko wiadomo. To jest tak, jakby wam Wszechświat mówił, że okej, że najgorsze masz za sobą. Mhm. Dosłownie.
Taką nadzieję, jeżeli ktoś potrzebuje, to jest tak, jakby Wszechświat Wam dał nadzieję na to, że będzie dobrze. Czyli wyzwalacie się z jakichś takich, z takich emocji właśnie, że nie było wiadomo do końca, czy to, czy nie wiem, czy ktoś wróci, czy coś się zadzieje, czy, czy cokolwiek coś będzie miało miejsce, coś, co Was dręczyło. To jest koniec, wyzwolenie. Sytuacja obecna, dwójka buław. A teraz w związku z tym, że przychodzi to wyzwolenie, czyli tą rozkminę macie mocną, ona Was naprawdę dręczyła, tak to wygląda, macie za sobą, przychodzi obietnica i kolejny wybór. Czyli teraz już wiemy, że już wiem, przedtem nie wiedziałam, a teraz już wiem, czyli teraz mogę zadecydować, czy na przykład dalej w to brnąć, czy dalej w to wchodzić, czy w ogóle w to wchodzić, czy jednak się wycofać. Ale teraz to jest, to już jest całkiem inna decyzja, to już nie są dwójka, to nie jest dwójka mieczy, tylko dwójka buław. Czyli mamy coś realnego i coś realnego i decydujemy się na to lub na to. Czyli na przykład mamy jakieś środki i teraz okej, to już nie jest kwestia, czy coś mogę kupić, czy nie mogę kupić, tylko teraz już wiem, że kupię, tylko czy to, czy tamto. Czyli re- relacyjnie również. To nie jest kwestia taka, czy na przykład czekać na czekać, czy coś się dzieje, taka, wiecie, ciągła taka mgła, tylko tutaj też jest realnie na przykład jest, pojawia się jakiś człowiek i macie wybór. Wchodzę z nim w relację, wchodzę z nim w interakcję, coś robię, czy jednak nie. No, takie, to jest taka decyzja, ale odnośnie czegoś, co jest jak najbardziej realne. Pierwszy krok. Zostać, czy iść dalej? Królowa Pentakli. Siła. To już jest całkiem inna energia od tej, czyli to jest mocne wyzwolenie. Jeżeli to będzie z wami rezonowało, to to jest, to poczujecie to wyzwolenie. To jest, to będzie taka duża ulga. No. W zasadzie tutaj przy tej y, sytuacji obecnej jest taka energia, że macie siłę, żeby, żeby zrobić jedno lub żeby zrobić drugie. Zostać czy iść dalej. Cokolwiek zadecydujecie, macie siłę, żeby zrobić albo to, albo to. Jakie przeszkody? Mag. Być może teraz, jak już nastąpiło to wyzwolenie, to, to wiecie, że możecie wiele, możecie wszystko i taki nadmiar jest. Ok, to teraz i mogę i tu jeść, i tu iść. Na przykład, nie wiem, czekaliście na jakieś pieniądze albo na jakieś decyzje odnośnie kredytu, czegokolwiek i tu jest taka, już ten, ten, jest ten mag, czyli taka mm, za, za dużo tych możliwości i za dużo takie, takie poczucie, że teraz mogę wszystko, o, bo, bo wyrównało się, bo już wyszłam z tych, z takich, z takich rozkmin ciężkich. To jest na przeszkodzie, czyli to Wam tak będzie robiło bałagan prawdopodobnie w głowie.
Królowa mieczy i śmierć. Hmm. I to też może mówić o tym, że teraz jak już wiecie, że możecie to, czy możecie tamto, to tak jest na przykład jeden pomysł, okej, no dobra, ale to mogę zrezygnować, mogę się odciąć, mogę spróbować drugie. Taki chaos troszeczkę sobie wprowadzicie, ale jest śmierć, czyli to, to w którymś momencie się zakończy i zaczniecie wpływ, wypływać na inne wody, ale to póki co jest na przeszkodzie, także ym, że za dużo mogę, że za dużo ode mnie zależy. O, tak troszkę po prostu, dlatego, że prawdopodobnie dlatego, że byliście długo w takiej energii, nastąpiło to wyzwolenie, takie uwolnienie, czyli ten taki, pff, taki pierwszy moment. Ale na przeszkodzie. Zobaczymy wasze myśli. Siódemka buław. Wyzwanie. Tak, tutaj jest taka energia, że, że czuję ta siła, która w was jest, czyli że mogę wszystko, mogę i to, mogę i tamto, to powoduje takie, taką teraz być może energię, że osoby, które w was nie wierzyły na przykład, albo osoby, które, nie wiem, jakoś podkopywały waszą wiarę w siebie, cokolwiek, które mówiły, że jednak nie dostaniesz tego kredytu, albo nie uda ci się kupić tego domu, nie uda ci się zbudować firmy od podstaw, czegokolwiek, taka, taka była w nich niewiara, to macie taką w myślach, że to ja wam teraz pokażę. Dlatego może na przeszkodzie jest takie właśnie, że to jest odkorkowanie i to jest taka myśl, to ja wam teraz wszystkim pokażę, że jednak potrafię, że, że trzeba było we mnie uwierzyć. O, to są takie, myślę, że to wyzwolenie to jest właśnie następuje w grudniu i to jest taka, taka waleczność wam się y, troszkę włączy, że, y, że te wszystkie osoby, które nie były po waszej stronie, będą, y, będziecie chciały, chcieli im pokazać, że to teraz zobacz, no dlaczego na przykład powiem, powiem, dlaczego wątpiłaś we mnie, o, coś takiego. Takie macie myśli, to jeszcze nie znaczy, że coś zrobicie. Jest gwiazda i as buław. Mhm. To już jest, słuchajcie, nowa historia, bo będziecie myśleć ym, o jakiejś nowej pasji, o kimś, kto was zachwyci, o kimś, yy, z kim będzie jakaś chemia, jakieś połączenie. O kimś takim też będziecie myśleć, albo totalnie w ogóle jakiejś nowej pasji, o czymś, co was tak zainspiruje. I karta gwiazdy mówi o tym, że yy, przyjdzie do was taka nadzieja, że to jest, to jest nowa pasja, to jest coś nowego, coś nowego zacznie działać w waszym życiu i będziecie o tym myśleć. Przeszłość, siódemka pentakli. Tutaj dla części z was w przeszłości, do przeszłości mogą odchodzić relacje, gdzie ktoś był ym, tak bardziej ciałem, a nie duchem. Zaraz też powiem coś innego, bo to pewnie nie każdy miał takie, takie coś. To mogą być relacje i romantyczne, ale słuchajcie, i rodzinne, i jakieś przyjacielskie. I w ogóle pracowaliście na przykład i czuliście, że ten ktoś jest z wami, ale tak jakby go nie było.
Że niby jest, ale, ale tak naprawdę go nie ma, że jest gdzieś, gdzieś tam myślami bardzo daleko. I to odchodzi do przeszłości. A to zaskakujące, słuchajcie, jest ósemka buław, dwójka kielichów i cesarz. Tak się pokazuje, miałam jeszcze powiedzieć drugą wersję i zaraz, zaraz powiem, bo tutaj jest pokazane, że jest cesarz, dwójka kielichów i ósma, ósemka buław, czyli może odchodzić do przeszłości taka historia, gdzie byliście z kimś, yy, właśnie tym duchem, a tym ciałem ten ktoś był z kimś innym, albo odwrotnie, wy byliście ciałem z kimś, a, ten a duchem z kim, ten ktoś był powiązany z kimś innym. I to jest przeszłość i tutaj jest, jest ósemka buław, czyli dużo się działo, cokolwiek, jeżeli to z wami rezonuje, że wy byliście duchem z kimś, a ktoś był zobowiązany wobec kogoś innego, no to dużo się działo, czyli jakieś rozmowy, jakieś akcje były. Pamiętajcie, że to jest na grudzień, więc to jest przeszłość tej sytuacji, tej, o której ja tutaj teraz mówię. No. Więc w jaki sposób to się może jeszcze dziać? A jeżeli odwrotnie, to po prostu to ktoś był duchem związany, ktoś to był z wami, zobowiązany wobec was. To żebyście mieli taką na uwadze to, że tam się dużo działo, że to nie było tylko takie powierzchowne, tylko tam naprawdę były dużo rozmów, dużo akcji. A jeżeli ktoś nie ma takiej historii, bo to się wysuwa na pierwszy plan, to do przeszłości, słuchajcie, odchodzi mm, taka sytuacja, gdzie byliście w relacjach i to jakichkolwiek, czy romantycznych, czy właśnie, czy w pracy, gdzie ktoś się nie angażował. Ja te karty dołożyłam, czyli do przeszłości odchodzi, ktoś, że ktoś się nie angażował. Teraz będziecie wchodzić w relacje, gdzie to zaangażowanie jest pełne, że jak ktoś rozmawia z wami, to jest tego świadomy, że właśnie z wami rozmawia, że, że jest tutaj wzajemność, jest takie dopełnienie, że ktoś bierze odpowiedzialność za to. No, a to ciekawie. Teraźniejszość, królowa buław, król buław. No mocno ktoś się, słuchajcie, działa w waszą stronę, więc jeżeli tu jest taka historia, że ktoś był z wami duchem, a ciałem z kimś innym, no to jest tutaj taka, przychodzi zmiana. Może to jest ta nowa historia? Może to jest, teraz jest ten Merkury w odwrocie, może to jest rozpalenie od nowa, jakiejś pasji. No, jest karta gwiazdy, czyli coś zadziewa się mocno tak jakby z przeznaczenia, ale ktoś działa w waszą stronę mocno.
Ktoś, kto tego chce. Jeżeli w tej sytuacji ktoś będzie się, się, chciał się z wami skontaktować albo coś zrobić w waszym kierunku, to tutaj jest taka informacja, że ten ktoś robi to, bo chce tego. Dosłownie. Bo chce właśnie was. Chce was zatrzymać przy sobie, ale to jest właśnie, właśnie jej chce, właśnie jego chce, właśnie ją chce poznać. Jeżeli to jest ktoś, jakaś całkiem nowa historia w teraźniejszości, to właśnie ktoś tego chce. Jeżeli to jest ktoś, kto, tak jak mówiłam, był tym ciałem, duchem taki rozłączony, to to jest ktoś, kto działa w waszą stronę. Teraz w tej, w tej sytuacji w grudniu może być to działanie takie większe, zwiększone, bo, bo w jakiś sposób jesteście bardziej atrakcyjne, atrakcyjni dla tego, dla tego człowieka. To, co macie w sobie, stało się bardziej atrakcyjne. Z jakiegokolwiek powodu, to już nie będę zaglądała, słuchajcie, głęboko tak, ale to może być po prostu tak, że, że ten ktoś był związany z kimś innym i tamta, ta, tamta inna osoba już się zrobiła mniej atrakcyjna, a wy bardziej. Z jakiegokolwiek powodu jesteście bardziej atrakcyjni niż cała reszta dla tego człowieka. Dlatego jest takie mocne działanie. Najbliższa przyszłość. Trójka mieczy. Trójka buław. Szóstka pentakli, ósemka pentakli. Będziecie mieć takie poczucie, że budujecie coś. To też jest tak, słuchajcie, nie dla każdego absolutnie. I to jest, tak się, nie wiem, staram się tego nie powiedzieć, ale tak się tutaj pokazuje, więc jeżeli tego nie czujecie, nie bierzcie tego do siebie. Bo tutaj jest takie poczucie, jak, jakbyście mieli, nie wiadomo czy prawidłowe, ale takie, taką myśl, że budujecie coś na, na, na ruinach czegoś. Czyli na przykład komuś się coś nie udało, jakiś związek, relacja albo jakaś praca, cokolwiek, ktoś został zwolniony na przykład, a wy dostajecie to stanowisko. Czyli okej, chciałam tego stanowiska, chciałam tej relacji, chciałam tego związku, chciałam tego wszystkiego, ale macie taką mm, od razu świadomość, że y, ale ktoś na przykład stracił tą pracę, stracił to miejsce, albo ktoś odszedł z życia tej osoby, z którą teraz ja jestem. Takie poczucie, że na ruinach y, kogoś budujecie mm, swój, swoje życie, swoją, swoją pracę, swoje, swój związek. Że dla was to jest nowość, coś, co wy budujecie, ale jest ta karta trójki, trójki mieczy, że po prostu na, na czyjejś krzywdzie, o. Ale jeżeli nie czujecie tego w ten sposób, to, to na siłę nie bierzcie tego do siebie.
Dwójka pentakli. No. To jest pokazane, słuchajcie, tak, że po prostu, że przyszedł czas na to, żeby to się tak zadziało. No. Że owszem, możecie myśleć, jeżeli potrzebujecie, ale że to jest, że, że ta osoba i tak by na przykład, gdybyście to nie wy wskoczyli tutaj na to miejsce, że ta osoba i tak by straciła tą pracę, tą relację, ten związek, cokolwiek. Przyszedł czas na to, na zmiany u tamtej osoby. To jest wisielec i, i paź pentakli, że w momencie nawet jakbyście chcieli zatrzymać to w jakiś sposób, zastopować, że, że jednak nie, bo tutaj dojdzie do was ta myśl, to że to jest wasz czas, o, na to, w tej relacji, w tej pracy, że to jest wasz czas, że to i tak popłynie. No tak, słuchajcie. Tak jak to czujecie, jeżeli kompletnie nie, to pamiętajcie, bardzo was proszę, Ascendant, Księżyc, Wenus. Wasze nastawienie. Rycerz kielichów. No. Tutaj w momencie tego wyzwolenia, słuchajcie, to przychodzi nowa ta obietnica i zaczyna się dziać. To jest tak, jakbyście normalnie wyzwolili się z czegoś, z jakichś takich myśli i od razu się normalnie kurtyna do góry i zaczyna się taka akcja. Rycerz kielichów. No macie nastawienie takie, że ktoś was zauroczył. Tak jak tutaj w tych myślach jest. Ktoś was po prostu zauroczył. I myślicie dużo o tej osobie. I to jest ktoś, od kogo kiedyś już próbowałyście odejść, próbowaliście odejść. To jest... To może być jakaś taka, albo to jest dokładnie ta osoba, albo ktoś o podobnej takiej energetyce, bo macie taką myśl, że... Albo to jest też takie nastawienie, że myślałam, że mam takie historie już za sobą, takie romantyczne, że mnie się już to nie przytrafi. O, tak też może być. Czyli dla części z Was to może być właśnie ta, ta sytuacja taka, że, że to jest, ale to jest bardziej tak, że nie taki totalny wracasz, tylko ktoś, z kim Was jeszcze niedawno coś tak łączyło, albo nawet y, y, cały czas to trwało. Nie tak, że ktoś wraca po latach, tylko właśnie coś, co się działo jeszcze nie tak dawno, albo teraz. Albo dosłownie macie takie nastawienie, że, że już myślałam, że mam to za sobą, a tutaj taka historia Wam się przytrafia. Czynniki zewnętrzne. Sąd. To jest prawdopodobnie, to chodzi o to, że tutaj właśnie ktoś zakończył coś z kimś innym i to jest niezależne od Was, że to jest zakończenie, ktoś coś zakończył, na przykład jakąś współpracę z kimś albo związek, relację i to jest, to jest na zewnątrz, to nie jest wasze. To się i tak zakończyło i tak to się i tak by zakończyło i tak, czy wy jesteście w życiu tej osoby, czy tam staracie się o tą pracę, czy nie. To i tak by się zakończyło, tam ktoś coś zakończył.
Sprawiedliwość, no, dosłownie. Dziewiątka buław. Król mieczy, no. Że ten ktoś, to jest historia po prostu kogoś. Tam ktoś coś zakończył, bo przyszedł na to czas. Tak jak tu się pokazało, przyszedł na to czas. I to jest ktoś, kto sobie stara się poradzić sobie sam z tą sytuacją, odciąć się od tego, ale to jest nie wasze. To takie, tarot wam o tym po prostu mówi. Hmm. Nadzieje lub obawy? Szóstka kielichów. No. No co, macie nadzieję na to, że to jest właśnie wasza bratnia dusza? Dobra duszyczka, która jest przy was. Dosłownie. Jeżeli to jest ktoś taki, kogo poznaliście, ktoś, kto nie był dostępny, a teraz właśnie jest już dostępna ta osoba, wcześniej nie była, to jesteście tacy zaciekawieni tą historią. Czujecie to mocne połączenie i macie nadzieję, że właśnie, że to jest, że to jest ktoś dla was, że to jest, że tu intuicja wam dobrze podpowiada. O. Jest taka ciekawość, co dalej. Jaki rezultat? Dziewiątka pentakli. W tym wszystkim, słuchajcie, w tej całej historii będziecie się bardzo starać, żeby utrzymać jakąś finansową niezależność, cokolwiek to wam mówi, żeby być osobą niezależną, żeby unikać zależności. Że w jakiś sposób, bo tutaj przychodzi, jest ten głupiec, czyli przychodzi nowa historia, coś nowego się zaczyna dla was. Być może tak w grudniu powoli będziecie w to wchodzić, w tą nową energię, że nie tak, że od razu na początku, tylko energetycznie zaczniecie od tego wyzwolenia, tak jak tutaj się pokazało. Ale jest ta niezależność finansowa pokazała się, słuchajcie, bo jest dziesiątka buław, jest dziewiątka mieczy, dziesiątka pentakli, ponieważ nie chcecie na przykład przechodzić tego, czego przechodzi, co przechodziłyście już wcześniej. Czyli te finanse, tak jakby od początku pokazać, że słuchaj, to są twoje finanse, to są moje finanse, granice, każdy ma swoje, że to jest ważne, żeby się tym nie martwić, żeby ustalić to od początku, żeby się tym nie martwić, żeby to się nie okazało kiedyś dla was kłopotem. Coś takiego się pokazało. No i że to będzie ważne. Jaka rada yy, na grudzień? Dla bliźniąt? Ja bym powiedziała tak, że nie walcz z tym, co do ciebie idzie. Żeby to przyjąć, żeby się tym cieszyć, żeby z tym nie walczyć, jeżeli wam przyjdzie ochota. Żeby to po prostu, żeby przyjąć i potraktować to jako, jako radość, jako coś, co jest przyjemne w waszym życiu, a nie jako coś, co należy z tym, żeby to zwalczać. No, dosłownie.
Tutaj też jest pokazane, że to jest ktoś, kto, że potem pamiętaj, że ten ktoś swoje przeszedł, o tak się mówi. Że to jest, że to jest ktoś, kto też miał pod górę w życiu, też miał ciężkie chwile i on to zakończył, także on, on to dobrze zna. To ma jakieś znaczenie. Słuchajcie, taki horoskop na grudzień dla bliźniąt. Pamiętajcie, że to jest, że to jest horoskop na grudzień, ale czas w tarocie jest mocno relatywny, więc to wszystko może się zadziać w najbliższym czasie, ale niekoniecznie wszystko w grudniu. Że pierwsza, pierwsza karta, która u, u Was się pokazała, to jest to wyzwolenie, a później obietnica, czyli to wszystko dobre, co do Was nadchodzi. Ale oczywiście w grudniu się dużo pewnie zadzieje. Amelia siedem trzy kropka tarot małpa gmail kropka com, adres do mnie. Jeżeli ktoś potrzebuje czytania prywatnego, dajcie znać. Będziemy robić, będziemy sprawdzać, co u Was. Życzę Wam udanego miesiąca. Wszystkiego dobrego, bliźnięta, bo dużo się będzie działo. Trzymam kciuki.